Witam serdecznie wszystkich. Jesteśmy teraz w środku, w budynku, biuro podawcze, Sąd Okręgowy w Warszawie. Tutaj sobie siedzimy pomalutku. Tak, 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 oczywiście. Tutaj sobie siedzimy właśnie w środku. Właśnie złożyliśmy takie super pismo tutaj do Sądu Okręgowego. Są takie tutaj super fajne ławki, takie mięciutkie już, kurczę, biznesowe i tak dalej. Tam są kasy. A tutaj się składa pisma i tak dalej. Sąd Okręgowy. Dobrze. Dzisiaj jest dziewiętnasty. Aha, to pani Justyna Wasilewska pieczątkę przywaliła. Pani Justyna Wasilewska, dobrze. Yy, więc jako suweren, który swoją władzę sprawuje samodzielnie, dzisiaj poinformowałem o tym fakcie właśnie Sąd Okręgowy w Warszawie. No to jest takie ogólne pismo tej samej treści, yy, czyli to trafiło do prezesa Sądu Okręgowego w Warszawie i zamierzam to dalej do najwyższych władz trzeciej R P składać, aby ich poinformować, że swoją władzę samodzielnie sprawuję, że nie potrzebuję żadnych pośredników ani... Co złego to nie... No co złego to nie ja. No wszyscy wiecie, że co złego to nie ja. Dobrze, że swoją władzę sprawuję samodzielnie i żadnych pośredników nie potrzebuję, typu trzecia R P i wszystkich ich organów, ich komórek różnych, ani Kościoła katolickiego też nie potrzebuje, aby samodzielnie swoją władzę sprawować, jeśli chodzi o sprawy religijno, bosko, modlitewne i tak dalej. I że prawo nie istnieje, po prostu prawo nie jest przestrzegane, a tym bardziej tam we Wro-, we Wrocławiu na rubieżach trzeciej R P prawo nie jest przestrzegane, więc dlatego nie mogę podlegać tym zasadom ustalonym przez trzecią R P i przestrzegać prawa korporacyjnego, jeśli pracownicy Sądu Rejonowego we Wrocławiu, na przykład Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około pięćdziesiąt, nie przestrzegają prawa i jestem nękany przez państwo polskie poprzez to prawo już piąty rok, bez przerwy z rzędu i państwo polskie nie może złapać bandyty, skundlonego międzynarodowego jako ich pracownika. Więc poprzez to, że w Ministerstwie Sprawiedliwości jest bandyta i przestępca międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, to jestem nękany dalej, ponieważ ona jest bezkarna. Dlatego prawo we Wrocławiu nie istnieje od pięciu lat. To jest patologia prawa i dlatego nie mogę tych reguł gry akceptować, przestrzegać. Jestem suwerenem i swoją, spra- swoją władzę sprawuję samodzielnie w sposób właściwy i dobry. Dziękuję bardzo wszystkim. Sąd Okręgowy w Warszawie.